Cześć, witajcie na kolejnym grzybobraniu w środku tygodnia. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Na razie taka piękna jest tutaj sobie. O, rośnie. Bardzo ładny. Trochę w bok skręca. O, jaka noga. Jaka noga. Jaka piękność. Na razie taki. Ale oczywiście lecimy dalej. Żeby nie było. Okej. Nie jest tyle grzybów, co ostat- na ostatnim grzybobraniu, chociaż ten sam las, ale... Ale takie perełeczki co jakiś czas się trafiają. Proszę bardzo. Jaka ślicznotka. Piękna. Zdrowiutka, świeżutka. Młoda. Borowiczek. No, no i tak powoli, powoli i do koszyka wpadają. Super. No, kolejna piękność. O, jaki długi. O, jaki świeżutki. Piękniutki. Ale to nie koniec. O, jaki ładny. Piękny. Jeszcze jeden. Piękniutki. O. Takie dwie sztuczki. Bajkowe. Super. Oby takich więcej. Świeżynek. Tu jeszcze jeden piękny, śliczny. Ale zaraz wam pokażę petardę. Petardę, petardę. Zobaczcie, tutaj mam taką skarpę. Skarpę. I co my tu mamy? Jeden grzyb i drugi grzyb. To nora. Zobaczcie. Zobaczcie. Co za piękność. Co za piękność.
To za piękność. I jeszcze jeden tam jest głębiej, ale nie wiem jakiego wydostanę stamtąd. Mam. Mam. W piachu, zobaczcie. Takie trzy piękne. O, coś pięknego. Coś pięknego. Piękne, śliczne. Wow. I jeszcze jeden. Prawusek. A taki jeszcze jeden. Taki ładniuszki. Jakaś budowla stara. A tu sobie rośnie podgrzybeczek. Piękny. Aha. A tu sobie rośnie jeszcze o, krasnoborowiczek. I mrowisko. Krasnoborowiczka zostawiam. Pięknie rośnie. Czyżby to był podgrzybek? Brunatny? O, nie, krasnoborowik. Ja go wybiorę, zostawiam go. Jakie wrzosiki ładne. Szukam. Ale nie ma dzisiaj tylu grzybów co ostatnio. Niestety. No, tak tragicznie to nie jest. Powiem szczerze. I te wrzosiki piękne. Pogoda super, nie za ciepło. Także można sobie pospacerować. Ludzi dużo nie ma. Także jest bardzo fajnie. No ale chyba jeszcze pojadę w jedno miejsce.
Żeby zobaczyć, co tam słychać. Dawno nie byłem, więc tam jeszcze poszukam grzybów. Ale na razie jeszcze w tym lesie pochodzę. I tyle. Tam widzę nóżki pocięte. Tutaj widzę jakieś też nogi. A tutaj wyrasta mi prawdziweczek. Taki ładny. Młodziutki. Do marynowania. Jak w sam raz. I szukamy. No i w dołku jeszcze takie dwa koźlarze. Jeden maluszek, drugi większy. No, fajny. O, takie młodziuchy. Taki śliczny krasnoborowiczek. Jak z obrazeczka. Jeden. Drugi. No i nastąpiła zmiana lasu. Tam już za bardzo nie było z czego wybierać. I oto pierwszy w tym lesie prawdziweczek. No i młoda, i kolejne prawdziweczki. Bardzo ładne. Dobrze, miejscówka zmieniona. I taki oto okaz jeden. Tuż obok drugi. O, takie dwie ślicznotki. Jak na razie w tym jednym miejscu. A widzę jeszcze jednego małego. O. Taki do marynowania. Fajowy. Będzie. No i takie z innego miejsca. Zaraz się tu pokręcę jeszcze. Jeszcze jest tutaj prawdziweczek trochę ob- objedzony. Zobaczymy, w jakim stanie technicznym. No taki. Pójdzie do suszenia. Może być. Jeden. Idziemy sobie powoli dalej. I tu ładniejszy okaz. O, taki bardzo ładny.
Bardzo ładny. I kolejne do koszyczka wpadają. Tu się rozejrzymy. No, w tym lesie jest zdecydowanie więcej grzybków. Trochę jakby przydeptany. Nie wiem, taki dziwny jest. Ale jest okej. Cudeńko tutaj piękne sobie stoi. Piękny byczek. Zacny, piękny, naprawdę ładny. Super. No to co za grzyb jest? Podgrzybek? Hmm. Ciekawy. Kolor. Powiedzcie mi. Miodowy? Ten prawdziweczek. Ciutko starszy. Ale to to. O, jakie cudoczki, cudoczki. Aj, ten drugi aparat. Jeden. O, jaki piękny. Proszę, piękny. Piękność. Ho, ho, ho. Jeden. Obok. Drugi piękny. Maluszek, fajny. Świeżaczek. To są dwa. A jeszcze widzę, widzę, widzę. O. Trzeci. Też świeżaczek. O, takie ładne świeżaki. Proszę bardzo. O, takie ładne, piękne, wspaniałe.
Nie powoli.
Mhm, tak. O, tyle jest. Już. Także powoli, powoli kończę. I idę do samochodu. Powoli. Także nieźle. Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Taki młodziaczek. Tu ktoś obok chodzi, bo widzę świeża noga. A tam wyrwana. A tego nie zauważył. No po prostu. Bywa i tak. Kolejny prawdziweczek. Ładnie ubarwiony. Bardzo ładnie. Kolejne nogi powycinane. Znowu ktoś przeoczył pod paprocią. Się rozglądam dookoła. Czy gdzieś ja nie przeoczyłem. Ale chyba nie. O, widzę jednego jednak. Oj, ojku. No, tutaj sobie stoi. Pod drzewkiem. Rąk brakuje. Trzeba się porozglądać dokładnie. To, jaka piękna, elegancki, piękny grzyb. O, jaki śliczny. Piękny. Jeszcze jeden. Równie piękny. O, jakie młodziaki. Coś pięknego. Zobaczcie. Jakie wielkie. Twarde. Wspaniałe. No i taki dwa śliczny. Rodzinka. O. Piękności. Śliczne. Hm. I na takiej dróżce sobie idę, idę i patrzę. Kozaczek sobie stoi taki ładny. Czemu nie? No. Dobra, to już niedaleko samochodu, także koszyk znowu pełen pięknych okazów, zdrowiutkich, młodziutkich, fajnych. I tak to wygląda właśnie. I tyle. Trzymajcie się, do następnego.